Pierwszy znak – pragnienie Boga, nawet jeśli towarzyszą mu wątpliwości. Jednym z najbardziej niedocenianych, a jednocześnie najgłębszych znaków duchowych jest samo pragnienie Boga. Wielu ludzi wyobraża sobie, że droga do nieba jest zarezerwowana dla tych, którzy nigdy nie wątpią, nigdy nie zadają trudnych pytań i zawsze czują obecność Boga w sposób jasny i pewny. Biblia jednak pokazuje zupełnie inną rzeczywistość. Pokazuje, że pragnienie Boga bardzo często rodzi się nie z poczucia duchowej pewności, lecz z wewnętrznego niepokoju. To właśnie ten niepokój serca bywa pierwszym znakiem, że człowiek nie jest zamknięty na wieczność. Święty Augustyn, jeden z największych teologów chrześcijaństwa, ujął to w słowach, które przez wieki nie straciły aktualności. Niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Tobie, Boże. Ten niepokój nie jest przekleństwem, nie jest dowodem braku wiary, jest raczej znakiem, że człowiek został stworzony do czegoś więcej niż tylko do życia tu i teraz. Jeśli w twoim życiu pojawiają się pytania o sens, o dobro i zło, o życie po śmierci, o Boga, to znaczy, że twoje serce wciąż szuka, a Bóg nigdy nie pozostaje obojętny wobec serca, które szuka. Biblia pełna jest postaci, które doświadczały głębokich wątpliwości, a mimo to były blisko Boga. Dawid, nazywany człowiekiem według Bożego serca, pisał psalmy pełne lęku, gniewu i poczucia opuszczenia. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? P S dwadzieścia dwa dwa. A jednak to właśnie Dawid był człowiekiem modlitwy, zaufania i skruchy. Hiob, uznawany za sprawiedliwego, nie bał się zadawać Bogu najtrudniejszych pytań. Kwestionował sens cierpienia, wołał o odpowiedź, a momentami wręcz oskarżał Boga o niesprawiedliwość. I co robi Bóg? Nie odrzuca Hioba za jego pytania, rozmawia z nim, objawia mu swoją obecność. Również w Nowym Testamencie widzimy, że wątpliwości nie wykluczają zbawienia. Apostoł Tomasz, który nie uwierzył w zmartwychwstanie bez dotknięcia ran Jezusa, często bywa nazywany niewiernym. Tymczasem Jezus nie potępia go za brak wiary. Pozwala mu dotknąć ran. Spotyka go dokładnie w miejscu jego wątpliwości. To pokazuje coś niezwykle ważnego. Bóg nie odrzuca człowieka za pytania, lecz za zamknięcie serca. Jezus w kazaniu na górze mówi: Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Mateusz pięć, sześć. Nie mówi: błogosławieni ci, którzy już wszystko rozumieją. Mówi o tych, którzy pragną. Pragnienie jest ruchem serca w stronę Boga. Nawet jeśli ten ruch jest chwiejny, pełen lęku i niepewności. Bardzo wielu ludzi przeżywa dziś pragnienie Boga w sposób ukryty. Nie zawsze nazywa je wprost. Czasem objawia się ono jako poczucie pustki, którego nie da się wypełnić sukcesem, pieniędzmi czy relacjami. Czasem jako wewnętrzne zmęczenie światem, który obiecuje wiele, a daje niewiele. Czasem jako pytanie, które wraca w ciszy, czy to naprawdę wszystko?
To pragnienie nie jest przypadkowe. Biblia mówi, że Bóg złożył wieczność w sercu człowieka. Koch trzy jedenaście. Oznacza to, że każdy człowiek nosi w sobie tęsknotę, której nie da się całkowicie zagłuszyć. Można ją odsunąć, zignorować, zagłuszyć hałasem codzienności, ale ona wraca. Jeśli więc w twoim życiu są momenty, w których myślisz o Bogu, o życiu po śmierci, o sensie dobra i zła, nawet jeśli towarzyszy temu bunt, gniew albo zmęczenie, to nie jest znak oddalenia. To znak, że twoje serce wciąż reaguje. W Apokalipsie Jezus mówi: Oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i otworzy drzwi, wejdę do niego. Ap trzy dwadzieścia. Zwróć uwagę, Jezus nie wyważa drzwi. On puka. Pragnienie Boga jest często właśnie tym cichym pukaniem, którego nie da się do końca uciszyć. Wielu ludzi boi się swoich wątpliwości, myśląc, że są one dowodem braku wiary. Tymczasem bardzo często są one dowodem żywej wiary w trakcie dojrzewania. Wiara martwa nie zadaje pytań. Wiara żywa – tak. Niebo nie jest obietnicą dla ludzi, którzy nigdy się nie wahali. Jest obietnicą dla tych, którzy mimo wahań nie przestali szukać prawdy. Jeśli więc nosisz w sobie pragnienie Boga, nawet słabe, nawet niepewne, nawet zmieszane z lękiem, to jest to pierwszy i bardzo ważny znak, że twoje serce nie jest zamknięte na wieczność. A tam, gdzie serce pozostaje otwarte, łaska zawsze znajdzie drogę. Ten znak nie krzyczy, nie jest spektakularny, ale jest fundamentalny, bo niebo zaczyna się tam, gdzie człowiek choćby szeptem mówi: Boże, jeśli jesteś, pokaż mi drogę. Drugi znak: wrażliwość sumienia i ból po popełnieniu zła. Kolejnym znakiem, który bardzo często jest mylony z byciem złym człowiekiem, jest wrażliwe sumienie. Wielu ludzi uważa, że skoro popełniają błędy, upadają, wracają do grzechu, to są daleko od Boga. Tymczasem Biblia pokazuje, że problemem nie jest upadek, lecz brak żalu po upadku. Jeśli po złych decyzjach czujesz wewnętrzny niepokój, wyrzut sumienia, smutek, to nie jest znak potępienia. To znak, że twoje serce nie jest obojętne. Jezus nie przyszedł do doskonałych. Powiedział wprost: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. M K dwa siedemnaście. Sumienie jest jednym z najważniejszych narzędzi, przez które Bóg przemawia do człowieka. Nie po to, by go niszczyć, ale by go prowadzić. Jeśli boli cię to, że ranisz innych, że oddalasz się od dobra, to znaczy, że twoje wnętrze wciąż jest żywe. W księdze Ezechiela Bóg mówi: zabiorę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała. S trzydzieści sześć dwadzieścia sześć. Serce, które czuje ból po złu, nie jest sercem potępionym, jest sercem, które jeszcze może zostać uleczone.
Trzeci znak. Zdolność do przebaczania, nawet jeśli jest trudna, bolesna i niepełna. Jednym z najbardziej jednoznacznych, a jednocześnie najtrudniejszych znaków życia prowadzącego ku niebu jest pragnienie przebaczenia. Nie chodzi tu o łatwe słowa, szybkie zapomnienie czy udawanie, że krzywda nigdy się nie wydarzyła. Prawdziwe przebaczenie bardzo rzadko jest proste. Często jest procesem długim, bolesnym i pełnym wewnętrznej walki. Biblia nie ukrywa, że przebaczenie jest jednym z fundamentów życia duchowego. Jezus mówi wprost: jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, i Ojciec wasz nie przebaczy wam. Mat sześć, czternaście, piętnaście. Te słowa mogą brzmieć surowo, a nawet przerażająco. Wielu ludzi interpretuje je jako warunek niemożliwy do spełnienia, zwłaszcza gdy doświadczyli głębokiej niesprawiedliwości, zdrady, przemocy czy opuszczenia. Jednak Jezus nie mówi o przebaczeniu jako o emocji. Nie mówi, że masz czuć, że wszystko jest w porządku. Mówi o decyzji serca, o kierunku, w którym człowiek chce iść. Jeśli w twoim sercu toczy się walka między pragnieniem przebaczenia a bólem, który wciąż wraca, to nie jest znak potępienia. To znak, że twoje serce nie jest zamknięte. Serce zamknięte nie walczy. Serce zamknięte wybiera nienawiść i usprawiedliwia ją. Serce żywe zmaga się, cierpi i pyta, jak mam przebaczyć, skoro to tak bardzo boli? Jezus doskonale znał ten ból. Nie mówił o przebaczeniu z pozycji kogoś, kto nie doświadczył krzywdy. Na krzyżu w chwili największego cierpienia wypowiedział słowa, które do dziś są jednym z najmocniejszych świadectw miłości. Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Łuk dwadzieścia trzy trzydzieści cztery. To nie były słowa wygody. To były słowa miłości, która zwycięża ból. Jezus nie zaprzeczał temu, że został skrzywdzony. Nie udawał, że nic się nie stało. On oddał sprawę Ojcu. Właśnie na tym polega chrześcijańskie przebaczenie. Nie jest ono unieważnieniem sprawiedliwości. Jest rezygnacją z zemsty. Jest decyzją, by nie pozwolić, aby zło miało ostatnie słowo w naszym sercu. Bardzo ważne jest zrozumienie, że przebaczenie nie zawsze oznacza pojednanie. Biblia nie nakazuje narażania się na dalszą krzywdę. Przebaczenie jest wewnętrznym uwolnieniem serca, a pojednanie wymaga zmiany i odpowiedzialności po obu stronach. Można przebaczyć i understanding, że relacja nie może wrócić do dawnej formy. Jeśli jednak w twoim wnętrzu istnieje choćby najmniejsze pragnienie, by nie żyć w nienawiści, to jest znak działania łaski. Nawet jeśli mówisz, chcę przebaczyć, ale nie potrafię, to już jest modlitwa. Bóg nie oczekuje od człowieka niemożliwego. On oczekuje serca, które nie zamyka się na miłość. Święty Piotr zapytał Jezusa: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini przeciw mnie? Czy aż siedem razy?
Jezus odpowiedział: nie mówię ci, że aż siedem razy, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. Mat osiemnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa. Nie chodzi tu o matematykę. Chodzi o postawę serca, które nie liczy krzywd, lecz wciąż na nowo wybiera drogę miłości. Przebaczenie nie jest jednorazowym wydarzeniem. Bardzo często jest decyzją podejmowaną każdego dnia od nowa. Wielu ludzi nosi w sobie przekonanie, że jeśli nie potrafią przebaczyć, to są daleko od Boga. Tymczasem Biblia pokazuje coś zupełnie innego. Bóg jest najbliżej tych, którzy zmagają się z przebaczeniem. To właśnie do nich kieruje swoją łaskę, bo to oni najbardziej jej potrzebują. W liście do Rzymian czytamy: nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Rzymian dwanaście, dwadzieścia jeden. To zdanie nie jest wezwaniem do słabości, jest wezwaniem do wolności. Nienawiść wiąże człowieka z przeszłą krzywdą. Przebaczenie, nawet niedoskonałe, otwiera przyszłość. Jeśli więc w twoim życiu są osoby, których imię wciąż boli, jeśli wspomnienia wciąż wywołują gniew lub smutek, a mimo to nie chcesz żyć w nienawiści, to jest znak, że twoje serce jeszcze walczy o dobro. A tam, gdzie toczy się taka walka, Bóg jest obecny. Niebo nie jest miejscem dla ludzi bez ran. Jest miejscem dla ludzi, którzy nie pozwolili, by rany zamieniły ich serce w kamień. Przebaczenie nie czyni krzywdy mniejszą, ale czyni serce większym. Jeśli więc uczysz się przebaczać, nawet powoli, nawet z potknięciami, nawet przez łzy, to jest jeden z najmocniejszych znaków, że twoje życie zmierza ku światłu, a nie ku ciemności. Czwarty znak. Wrażliwość na cierpienie innych i serce zdolne do miłosierdzia. Jednym z najważniejszych, a jednocześnie najbardziej autentycznych znaków drogi prowadzącej ku niebu jest wrażliwość na cierpienie drugiego człowieka. Nie chodzi tu o wielkie czyny zapamiętane przez historię, ani o heroiczne poświęcenie, które widzą tłumy. Chodzi o coś znacznie głębszego i cichszego. O serce, które nie pozostaje obojętne. Jezus bardzo jasno pokazuje, że miłosierdzie nie jest dodatkiem do wiary, ale jej rdzeniem. W Ewangelii Mateusza opisuje scenę sądu ostatecznego i mówi słowa, które są jednym z najmocniejszych fragmentów całej Biblii. Byłem głodny, a daliście mi jeść. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Mat dwadzieścia pięć, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć. Kiedy ludzie pytają, Panie, kiedy Cię widzieliśmy? Jezus odpowiada, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili. Mat dwadzieścia pięć, czterdzieści. Te słowa pokazują coś niezwykle ważnego. Nasz stosunek do drugiego człowieka jest jednocześnie naszym stosunkiem do Boga. Nie można kochać Boga, którego się nie widzi, jeśli gardzi się człowiekiem, którego się widzi. Wrażliwość na cierpienie nie oznacza, że zawsze wiemy, jak pomóc. Czasem oznacza tylko, że potrafimy się zatrzymać, że czyjś ból nie jest dla nas tylko kolejną informacją, że cudze łzy nie są nam obojętne.
Biblia nie mówi, że zbawieni to ludzie idealni. Mówi, że to ludzie, którzy potrafili zobaczyć drugiego człowieka. W przypowieści o miłosiernym Samarytaninie Jezus pokazuje, że obok cierpiącego człowieka przeszli ludzie religijni, znający prawo, modlący się. A zatrzymał się ten, po którym nikt się tego nie spodziewał. Miłosierdzie nie polega na doskonałości moralnej, polega na reakcji serca. Jeśli w twoim życiu są momenty, w których czyjeś cierpienie porusza cię do głębi, nawet jeśli nie potrafisz go rozwiązać, to jest znak, że twoje serce jest żywe. Serce zamknięte nie reaguje. Serce zamknięte mówi, to nie mój problem. Serce otwarte czuje. Jezus sam wielokrotnie reagował współczuciem. Ewangelie mówią, że ulitował się nad tłumem, że zapłakał nad grobem Łazarza, że wzruszył się głęboko. To pokazuje, że współczucie nie jest słabością, jest cechą samego Boga. W liście do Kolosan czytamy: jako wybrani Boży, święci i umiłowani, obleczcie się w serdeczne miłosierdzie, dobroć, pokorę, łagodność i cierpliwość. Kol trzy dwanaście. Zwróć uwagę, miłosierdzie jest wymienione jako pierwsze, nie przypadkiem, bo miłosierdzie jest językiem nieba. Wielu ludzi boi się, że nie zasługują na niebo, bo nie zrobili wystarczająco dużo dobrych uczynków. Tymczasem Jezus nie mówi o liczbach, mówi o postawie serca, o tym, czy widzisz drugiego człowieka jako kogoś ważnego, czy jako przeszkodę. Jeśli potrafisz współczuć, jeśli nie potrafisz przejść obojętnie wobec niesprawiedliwości, jeśli czasem cierpisz, widząc krzywdę innych, to jest znak, że twoje serce jest ukształtowane na podobieństwo serca Chrystusa. Miłosierdzie nie zawsze przyjmuje spektakularną formę. Czasem jest to wysłuchanie kogoś w ciszy, czasem dobre słowo, czasem obecność, czasem modlitwa, gdy nie można zrobić nic więcej. W Księdze Przysłów czytamy: kto lituje się nad ubogim, pożycza Panu, a On odda mu za jego dobro. Przy dziewiętnaście siedemnaście. To niezwykle mocne zdanie. Pokazuje, że każdy akt miłosierdzia ma wymiar wieczny. Nic, co wypływa z miłości, nie ginie. Jeśli więc twoje serce nie stało się twarde mimo świata pełnego obojętności, jeśli wciąż potrafisz się wzruszyć, zatrzymać, pomóc, to jest jeden z najczystszych znaków drogi ku niebu. Niebo jest miejscem, gdzie miłość nie ma granic. A każdy gest miłosierdzia jest krokiem w jego stronę, bo ostatecznie, jak pisze świętego Paweł, miłość nigdy nie ustaje. Pierwszy Kor trzynaście osiem. Piąty znak. Pokora. Świadomość własnych ograniczeń i potrzeby Boga. Jednym z najmniej widowiskowych, a jednocześnie najbardziej decydujących znaków drogi prowadzącej do nieba jest pokora. W świecie, który nagradza pewność siebie, samowystarczalność i siłę, pokora bywa mylona ze słabością. Tymczasem w Biblii pokora jest jedną z najważniejszych cnót, bez której nie ma prawdziwej relacji z Bogiem.
Pokora nie polega na umniejszaniu siebie, na ciągłym poczuciu winy czy przekonaniu, że człowiek nic nie znaczy. Prawdziwa pokora to życie w prawdzie o sobie, uznanie zarówno swoich darów, jak i swoich ograniczeń. To świadomość, że wszystko, co mamy, jest darem, a nie wyłącznie zasługą. Jezus mówi bardzo wyraźnie: beze mnie nic nie możecie uczynić. Joto piętnaście puncio. Nie są to słowa potępienia, lecz zaproszenie do zaufania. Pokora zaczyna się tam, gdzie człowiek przestaje udawać, że sam sobie wystarczy. Biblia wielokrotnie pokazuje, że Bóg sprzeciwia się pysznym, a daje łaskę pokornym. W liście świętego Jakuba czytamy: Bóg pysznym się sprzeciwia, a pokornym daje łaskę. Dziadowska cztery sześć. Pycha w ujęciu biblijnym nie zawsze oznacza arogancję. Bardzo często oznacza przekonanie, że nie potrzebuję Boga, że sam wiem najlepiej, co jest dobre, a co złe. Pokora natomiast to zgoda na to, że nie wszystko rozumiem, że mogę się mylić i że potrzebuję prowadzenia. Jednym z najpiękniejszych przykładów pokory w Biblii jest postawa celnika z przypowieści Jezusa. Celnik nie usprawiedliwia się, nie porównuje z innymi, nie wylicza swoich zasług. Stoi z daleka i mówi tylko: Boże, miej litość dla mnie, grzesznika. Łuka osiemnaście trzynaście. Jezus kończy tę przypowieść słowami: Ten odszedł do domu usprawiedliwiony, nie tamten. Łuka osiemnaście czternaście. To zdanie całkowicie odwraca ludzką logikę. Niebo nie jest nagrodą za moralną perfekcję. Jest darem dla tych, którzy wiedzą, że go potrzebują. Jeśli w twoim życiu są momenty, w których potrafisz przyznać się do błędu, powiedzieć przepraszam, uznać swoją słabość, to jest znak prawdziwej siły duchowej. Pokora wymaga odwagi. Łatwiej jest udawać, że wszystko jest w porządku, niż przyznać, że się upadło. Król Dawid, mimo wielkich grzechów, pozostał blisko Boga właśnie dlatego, że potrafił się uniżyć. Jego psalm pokutny zaczyna się słowami: Serce skruszone i pokorne, Boże, nie odrzucisz. P S pięćdziesiąt jeden dziewiętnaście. To jedno z najbardziej pocieszających zdań w całej Biblii. Pokazuje, że Bóg nie odrzuca człowieka z powodu jego upadków, lecz z powodu braku skruchy. Tam, gdzie jest pokora, tam jest przestrzeń na działanie łaski. Wielu ludzi myśli, że pokora oznacza ciągłe poczucie winy. Tymczasem prawdziwa pokora przynosi wewnętrzny pokój. Człowiek pokorny nie musi niczego udowadniać. Nie musi być najlepszy, nie musi mieć racji za wszelką cenę. Wie, że jego wartość nie zależy od opinii innych, lecz od miłości Boga. Jezus, choć był Synem Bożym, sam stał się wzorem pokory. Apostoł Paweł pisze: uniżył samego siebie, stawszy się posłusznym aż do śmierci, i to śmierci krzyżowej.
F L P dwa osiem. Jeśli sam Bóg wybiera drogę uniżenia, to znaczy, że właśnie tą drogą prowadzi do nieba. Pokora objawia się także w relacjach z innymi ludźmi. Człowiek pokorny potrafi słuchać. Potrafi przyznać, że ktoś inny może mieć rację. Potrafi uczyć się, zamiast osądzać. To nie znaczy, że rezygnuje z prawdy. Oznacza, że nie stawia siebie w centrum świata. Jeśli więc w twoim sercu jest świadomość, że potrzebujesz Boga, że bez Jego łaski nie dasz rady, że nie jesteś doskonały, to nie jest powód do wstydu. To jeden z najmocniejszych znaków, że twoje życie zmierza we właściwym kierunku. Niebo nie jest miejscem dla ludzi, którzy uważali się za bezbłędnych. Jest miejscem dla tych, którzy z pokorą powiedzieli: Boże, bez Ciebie nie potrafię. Bo właśnie tam, gdzie kończy się pycha, zaczyna się łaska. Znak sześć. Pragnienie Boga i tęsknota za życiem wiecznym. Jednym z najbardziej subtelnych, a jednocześnie najmocniejszych znaków, że człowiek zmierza ku niebu po śmierci, jest wewnętrzne pragnienie Boga. Nie chwilowe zainteresowanie duchowością, nie strach przed karą, ale głęboka, często niewyrażalna tęsknota za czymś więcej niż tylko doczesne życie. To pragnienie nie zawsze objawia się w wielkich emocjach czy religijnych uniesieniach. Często jest ciche, spokojne, ukryte głęboko w sercu, ale konsekwentnie powracające przez całe życie. Biblia wielokrotnie mówi o tym, że Bóg sam zaszczepił w człowieku pragnienie wieczności. W księdze Koheleta czytamy: Uczynił wszystko piękne w swoim czasie, dał też ludziom wieczność do ich serca. Koch trzy jedenaście. Oznacza to, że tęsknota za czymś trwałym, nieprzemijającym, za sensem wykraczającym poza śmierć, nie jest iluzją ani ucieczką, jest znakiem Bożego działania w ludzkim wnętrzu. Człowiek, który nosi w sobie to pragnienie, zaczyna zadawać pytania, których nie da się uciszyć prostymi odpowiedziami. Po co żyję? Dokąd zmierzam? Co zostanie ze mnie po śmierci? I choć świat oferuje tysiące rozproszeń, sukcesów i przyjemności, żadna z nich nie potrafi wypełnić tej wewnętrznej pustki do końca. Święty Augustyn ujął to słowami: Niespokojne jest serce nasze, dopóki nie spocznie w Tobie, Boże. Ten znak często objawia się także w naturalnym zwrocie ku modlitwie, nawet jeśli ktoś nie potrafi się modlić poprawnie. To może być zwykłe wołanie w myślach, proste zdanie wypowiedziane w ciszy, westchnienie w trudnym momencie. Biblia mówi, duch przychodzi z pomocą naszej słabości, bo nie umiemy się modlić tak jak trzeba. Rzym osiem dwadzieścia sześć. Sam fakt, że człowiek pragnie się zwrócić ku Bogu, jest już odpowiedzią na jego wcześniejsze wołanie. Pragnienie Boga często łączy się z niezgodą na powierzchowność świata.
Osoba nosząca w sobie ten znak zaczyna dostrzegać, że życie oparte wyłącznie na karierze, pieniądzach czy przyjemności pozostawia wewnętrzny niedosyt. Nie oznacza to odrzucenia świata, ale spojrzenie na niego z innej perspektywy, jako na drogę, a nie cel ostateczny. Jezus mówi: gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. M trzy, sześć, dwadzieścia jeden. Jeśli serce coraz częściej kieruje się ku temu, co duchowe, wieczne i niewidzialne, to znak, że Bóg prowadzi człowieka ku sobie. Ważnym elementem tego znaku jest także tęsknota za sprawiedliwością i prawdziwą miłością, która nie kończy się na śmierci. Wielu ludzi nosi w sobie ból niesprawiedliwości, cierpienia niewinnych, strat i rozstań. Pragnienie nieba często rodzi się właśnie z przekonania, że musi istnieć miejsce, gdzie wszystko zostanie naprawione, gdzie łzy zostaną otarte, a miłość odzyska pełnię. Biblia obiecuje: i otrze z ich oczu wszelką łzę, a śmierci już odtąd nie będzie. A P dwadzieścia jeden cztery. Ten znak objawia się również w wewnętrznym pokoju wobec śmierci, nawet jeśli towarzyszy mu lęk. Człowiek pragnący Boga nie musi być pozbawiony obaw, ale w głębi serca nosi przekonanie, że śmierć nie jest końcem, lecz przejściem. Jezus powiedział: w domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Jotko czternaście dwa. Ta obietnica staje się źródłem nadziei, która powoli wypiera rozpacz. Co ważne, pragnienie Boga nie oznacza idealnego życia duchowego. Często towarzyszą mu upadki, wątpliwości, okresy duchowej pustki. Ale nawet wtedy, gdy człowiek się oddala, tęsknota pozostaje. To ona sprawia, że po czasie wraca, szuka, zadaje pytania na nowo. Jezus mówi w Apokalipsie: oto stoję u drzwi i kołaczę. A P trzy dwadzieścia. Pragnienie Boga jest odpowiedzią serca na to ciche pukanie. Na końcu warto podkreślić jedno. Niebo nie jest nagrodą za perfekcję, ale spełnieniem relacji. Jeśli w sercu człowieka istnieje szczere pragnienie Boga, nawet słabe, nawet nieporadne, to jest ono znakiem, że droga ku niebu już się rozpoczęła. Jezus zapewnia: błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Memt pięć sześć. Ten znak nie krzyczy, nie domaga się uwagi, ale to właśnie on często mówi najwięcej. Jeśli ten film poruszył coś w twoim sercu, zatrzymaj się na chwilę. Być może to nie był przypadek, że właśnie teraz go obejrzałeś. Zostaw łapkę w górę, jeśli te treści mają dla ciebie wartość. To prosty gest, a naprawdę pomaga dotrzeć z tym przekazem do innych. Zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, jeśli chcesz regularnie otrzymywać materiały, które skłaniają do refleksji i pomagają spojrzeć głębiej na wiarę i życie. Udostępnij ten film komuś, kto może dziś potrzebuje nadziei, odpowiedzi albo zwykłego przypomnienia, że nie jesteśmy tu przypadkiem. A jeśli czujesz, że to, co tutaj powstaje, ma sens i chcesz realnie wesprzeć rozwój tego kanału, możesz skorzystać z przycisku Wspieraj.
Dzięki temu możliwe będzie tworzenie kolejnych, jeszcze głębszych materiałów. Dziękuję, że jesteś. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Jeśli to oglądasz, wesprzyj nas datkiem i modlitwą.
Dzięki Twoim datkom możemy działać dalej.
Chwalmy Boga razem.